Cześć,
Dzień dobry, Sebastian Porajski, w czym mogę pomóc? Widzę, że jest pan fanem Stanów.
Miałam dzisiaj nagrać odcinek z Brawl Stars na komputerze, który zaczął się aktualizować.
No, bywało się tu i tam. Ale myślę, że to nie ma większego znaczenia. W czymś mogę państwu pomóc, bo jestem bardzo zajęty.
Czekam tu już jakieś,
Nie, nie. Pierwszy raz widzę.
Naprawdę? Bo uczniowie na szkoły noszą je na plecakach.
nie wiem, z 3 godziny. Na początek sobie siedziałam o tutaj i sobie oglądałam TikToka, a Trufel oglądał TikToka razem ze mną.
Ja jestem obowiązki zastępcy i tak nie mam czasu załatwić coś
Przypomnę pan, co to oznacza.
Teraz Trufel poszedł aż spać, teraz się obudził dopiero.
Dlaczego mam Bo nie historii.
Mi się TikTok znudził. I teraz se tu siedzę.
Ale stało się coś?
I sobie jem orzeszki.
To może tak w skrócie. Jeden leży w szpitalu po wypiciu butelki octu, inni spowodowali uszczerbek na zdrowiu maszynisty pociągu.
Poważnie?
No, w takich sytuacjach nigdy nie żartujemy.
No nie wiem, co mam zrobić.
Co to za durne pomysły? Jak można wypić ocet?
Więc mam pomysł.
Możemy użyć dwa razy
Tak samo naprawdę. Podejrzewam, że...
Na razie nic nie podejrzewamy, tylko tak same
Ja ze swojej strony mogę zapewnić, że zorganizujemy w szkole pogadankę na ten temat.
O! Tak sobie będzie. Trufel
Może nawet zaprosimy policję, żeby opowiedziała, jakie są skutki tych pomysłów.
se siedzi, leży i tak dalej. I
I przyniosą. Wiecie Państwo, ja naprawdę bardzo przepraszam, ale mam za chwilę bardzo ważne spotkanie. Może zaproszę Państwa jutro i sobie chętnie dokończymy tą rozmowę, dobrze?
Jasne, nie ma problemu.
A tak swoją drogą, jeszcze raz bardzo dziękuję za interwencję. Naprawdę każdy sygnał na przykład jest dla mnie bardzo ważny.
nie wiem, co mam. 100! 100%!
Do widzenia.
100%!
Wracamy do rozmowy jeszcze.
Patrz, Trufel. O tam.
Nie?
Tam Trufel 100%!
No, mam wrażenie, że
Ale nadal się nie chce ładować.
Nie no, chyba ci się wydaje, był nawet się przejął.
Dzisiaj chciałam zrobić taki jakby tutorial, jak zrobić, żeby dużo
tak było spotkanie.
A co ty chcesz zrobić?
zarabiać pucharków na Brawl Stars.
Nie będę ukrywał, pan wicedyrektor wzbudził moje podejrzenia.
Okej, działa.
Mieszkał podobno na wyrost, ale lepiej sprawdzić, niż coś przegapić.
Więc zaraz wracam.
Jak usłyszę, to nigdzie nie dogada.
Ej, takie coś mi się właśnie stało. Ja sobie wybieram normalnie karty z dubla. Nie? Sobie wybieram, żeby zrobić jakiś fajny wstęp. I tu takie coś. Może potrwać kilka minut. Nie wyłączaj komputera. Więc słabo. Trufel normalnie tutaj się też załamał. Trufel, chodź. Chodź tutaj.
Powiedzenie.
Szefa szkolnego bractwa.
I no tyle, no.